Witam Państwa w piątek 17 lutego ze studia telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu Dni Gliwickich Młodych Naukowców, Dzień Kota i Pijany Turek. Karolina Chlewicka, zapraszam na wiadomości. Dni Gliwickich Młodych Naukowców są projektem edukacyjnym skierowanym do najmłodszych gliwiczan, przedszkolaków, uczniów szkół podstawowych oraz gimnazjalistów. Celem imprezy jest popularyzowanie i motywowanie do nauki przedmiotów matematyczno-przyrodniczych, a tym samym pomoc młodzieży w wyborze najlepszej drogi życiowej, aby udowodnić, że nauka przedmiotów ścisłych może być jednocześnie świetną zabawą. W tym roku Politechnika Śląska zorganizowała dla uczniów jeszcze więcej atrakcji niż dotychczas. Naukowcy i studenci przygotowali dla młodych amatorów nauki efektowne pokazy z chemii i fizyki, podczas których na pewno nie zabraknie wybuchów, kłębów dymu i ciekłego azotu. Na uczniów czekały również warsztaty, podczas których mogli zaprojektować swój dom przyszłości, dowiedzieć się, czy można wydrukować jedzenie, a także poznać tajniki wyrzutni elektromagnetycznej.
Inicjatorem projektu były trzy placówki oświatowe: Gimnazjum nr 3, Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 1 i Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 11. Chcieliśmy przy współpracy z Politechniką Śląską popularyzować nauki ścisłe. Udało się. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień jest dowodem na to, że warto uczestniczyć w Dniach Gliwickich Młodych Naukowców. Każda grupa wiekowa miała przypisane, do niej były zaadresowane inne zajęcia. Dla przedszkolaków to warsztaty, które miały pobudzić ciekawość badawczą, warsztaty z fizyki, z chemii, z geografii, z matematyki. Szkoły podstawowe mogły uczestniczyć w zmaganiach wiedzowych z przedmiotów ścisłych, ale również prowadziły pracę badawczą. Natomiast gimnazjaliści musieli wykazać się ogromem wiedzy z zakresu właśnie przedmiotów ścisłych, jak również mogli wziąć udział w konkursie fotograficznym Rozejrzyj się, fizyka jest wokół.
Nasza rola polega na wsparciu, udzieleniu pomieszczeń, wsparciu logistycznym, wsparciu w przygotowaniu tej uroczystości, oprawie tej uroczystości. No i również udzielamy wsparcia w zakresie prezentacji ciekawych, interesujących eksponatów, czy też prezentacji naszych kół naukowych od naszych studentów. Część wydziałów jest zaangażowana w współpracę, tego rodzaju współpracę. Matematycy chętnie, chętnie udzielają lekcji, takich specjalnych lekcji Dla uczniów szkół średnich. Rzeczą dla nas całkowicie naturalną jest i to wszyscy chyba tak też odczuwamy, że troszeczkę brakuje nam czasu, który spędzamy z dziećmi w domach. No więc rodzice nie mają tak intensywnego wpływu na to, jak kształtować prawidłowy wybór dziecka, jak powinno się rozwijać w przyszłości, jaki zawód powinno wybrać. No więc ta inicjatywa troszeczkę pomaga młodzieży podejmować te odpowiedzialne decyzje już wcześniej.
Jest już czwarta edycja projektu, który głównym celem jest propagowanie przedmiotów matematyczno-przyrodniczych od przedszkola do gimnazjum. Ta główna część dzisiejsza połączona jest z wykładami, warsztatami prowadzonymi przez pracowników Politechniki Śląskiej. Ma to zachęcić z jednej strony młodzież gimnazjalną do wyboru przedmiotów przyrodniczych w dalszym kształceniu, na przykład przedmiotów rozszerzonych w szkołach ponadgimnazjalnych, a z drugiej strony ma pokazać, że Politechnika Śląska jest przyjazna i czeka na
Dziś Światowy Dzień Kota. A to oznacza, że wszystkie futrzaki mają okazję do otrzymania specjalnych prezentów od swoich właścicieli. Międzynarodowy Dzień Kota w Polsce jest obchodzony od 2006 roku. Sama tradycja wywodzi się jednak z Włoch, gdzie pierwszy raz uczczono zwierzaki w 1990 roku. Zwierzęta te są indywidualnościami, są nie do końca okiełznane. Nadal są dla nas jeszcze trochę zagadką, ale to też jest w nich wspaniałe. Koty zawsze robią to, co uważają za stosowne. Nie zawsze zachowują się w sposób, którego oczekujemy, ale są przez nas bardzo kochane.
A koty to śliczne zwierzątka.
Wiem, ale ze względu na uczulenie dzieci absolutnie niemożliwe.
A, no to nie można.
Chociażby chciały, ale po prostu wystarczy, że syn na przykład zbliży się do kogoś, kto ma kota i ma straszne katar.
Uczulenie. A ma pani kota?
Mam.
I co dzisiaj kot jakieś specjały dostanie z okazji Dnia Kota?
No zawsze dostaję specjały, jak to kot.
A jakiego ma pani kotka?
Pers egzotyczny.
No to śliczny. Ja to mam zwykłego dachowca.
A nie, taki z odzysku. No to taki z odzysku, po prostu nie było co z nim zrobić i musiałam go wziąć od teściowej, od taty.
Tak, no to dobrze, to ma pani dobre serce. W takim razie.
No, znaczy ja wiem.
To wyściskać kota dzisiaj mocno.
Dziękuję ślicznie.
A macie panie kota może?
Nie, mamy pieska.
Mamy pieska. Pieska. Może kota też trzeba mieć. Ja mam w domu kota i chomika.
I żyją. Co prawda kot myśli czasem, że to mysz. I tak siedzi przy klatce i próbuje polować, ale może by się psu przydał kot.
Nie, nie, na pewno nie.
Nie?
Bardzo lubimy koty, tylko że nie mamy, bo kichamy.
A nie
Córka ma kota, bardzo fajnego kota.
Córka ma kota.
Tak, jak się nazywa?
Borys. Wszystkie koty córy się nazywają Borys po kolei.
Borys. Tak, jest świetny kot.
Tak. I są bardzo dobrze wychowane.
Świetny kot. Jak piesek, chodzi za człowiekiem, pieści się, no bardzo miły kotek. Nie drapie, nie gryzie.
To trzeba coś kotu dzisiaj w prezencie kupić, jakieś dobre jedzonko. Jak dzisiaj jest dzień kota, to
A
No to musimy pomyśleć, bo córka przychodzi, to coś
niech ma swoje święto. No.
dzisiaj
kotu...
No, to
przychodzi, no tak,
Tak, tak.
koniecznie prezent dla kota.
dzień kota.
Dla kota. A co jest najlepszym prezentem dla kota?
Dla kota, psa i papugę żabką.
Jakaś dobra saszetka do jedzenia, albo
<laughs>
Aha.
jakiś coś, albo zabaweczka dla kota.
A
Chociaż koty najbardziej lubią się bawić tym, co zobaczą na ziemi.
on lubi.
Mój kot najbardziej lubi się bawić końcówkami metek od ubrań. Tymi takimi plastikowymi.
On obserwuje rybki w akwarium i tam próbuje, ale nie myślę,
A no.
Tak, ale takiego prezentu nie damy.
że... Może mu
Bo to...
Nie, rybki lepiej nie.
wyciągniemy rybkę.
<laughs> Nie, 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 nie.
Ja mam chomika, ale nie wyciągnę chomika, bo kot też by się na pewno zdecydowanie ucieszyłby się.
Też nie chomika dla zainteresował. On by się chciał tylko bawić. Nie wiem, czy to chomikowi wyszłoby na zdrowie.
No. Chyba nie. To może coś do jedzenia. To w
No, dobra.
Będziemy pamiętać.
takim razie proszę coś kotu kupić.
Nie będzie. Dobrze.
W czwartek 16 lutego około godziny 9:30 na ulicy Mechaników policjanci Wydziału Ruchu Drogowego KMP w Gliwicach zatrzymali 51-letniego obywatela Turcji, który będąc w stanie nietrzeźwości, mając ponad 1,6 promila alkoholu we krwi, kierował samochodem ciężarowym marki Renault i spowodował kolizję ze Skodą Octavia. Kierowca tira, pytany o przyczyny tak nieodpowiedzialnego zachowania, odpowiedział, że dzień wcześniej wypił 17 piw. Nie przypuszczał jednak, że polski alkohol tak długo trzyma. W tym roku w nocy z 8 na 9 lutego funkcjonariusze Wydziału Prewencji Straży Miejskiej w Gliwicach wraz z pracownikami Ośrodka Pomocy Społecznej odwiedzili zlokalizowane na terenie Gliwic stałe miejsce schronienia osób pozbawionych dachu nad głową. To jest altanki, ogródki działkowe, garaże, pustostany. W tym czasie dokonano sprawdzenia łącznie 42 miejsc, w których zastano 34 osoby bezdomne. Zainteresowanym zaoferowano pomoc oraz proponowano gorący napój i przywiezienie do noclegowni. Szacuje się, iż na chwilę obecną na terenie miasta Gliwice rotacyjnie przebywa około 150 osób nieposiadających stałego schronienia. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już w poniedziałek o stałej porze.